Sprowadź z nami auto z USA. Na portalu www.bitusa.pl sam wybierasz i licytujesz w USA. Ponad 100 aut jest już na placu przy ulicy Warszawskiej 53 w Gręzowie, obok serwisu Scanii. Taniej nigdzie nie kupisz. Zapraszamy.
W ostatnim meczu w 2025 roku siedleccy rugbiści wygrali z Lechią Gdańsk.
Powiem szczerze, że dzisiaj jako trenerzy tutaj z Markiem jesteśmy z naszej ekipy zadowoleni. W końcu chłopaki troszeczkę uwierzyli w siebie. Przyjeżdżaliśmy tutaj, wiedzieliśmy, że nie mamy nic do stracenia. Postawiliśmy wszystko na jedną szalę. Troszeczkę, kurde, no nie dopisała nam frekwencja w składzie, bo chłopaki nam się trochę pochorowali, wyjechali gdzieś tam do pracy nagle, ale jakoś połataliśmy to wszystko, zebraliśmy ten skład i przyjechaliśmy powalczyć. Także mam nadzieję, że dzisiaj się podobało kibicom, bo kawałek fajnego rugby jedna i druga drużyna pokazała.
Pogoń musiała sobie radzić bez kilku reprezentantów Polski, ale do przerwy prowadziła 24-12. W drugiej połowie siedlczanie wyśrubowali wynik do poziomu 50-12.
Graliśmy strasznie chaotycznie na początku spotkania, jednak później w drugiej połowie troszkę poukładaliśmy tą grę. Fajnie, że dostaliśmy szansę od trenera, każdy mógł zaprezentować się oczywiście z jak najlepszej strony, pokazać się trenerowi. We wcześniejszych meczach nie graliśmy zbyt, zbyt dużo, dlatego bardzo fajny, fajny czas. Myślę, że wykorzystany pojedynczymi elementami na plus.
Zwycięstwo za 5 punktów, taki był nasz cel, chociaż mówię, ja czuję pewien niedosyt, bo myślę, że stać nas przede wszystkim na lepszą grę. Nie patrzę tylko na tablicę wyników, ale też na to, co prezentowali zawodnicy na boisku i nad tym musimy jeszcze pracować. Na pewno cieszy to, że w dniu dzisiejszym 32 naszych zawodników wystąpi na boisku i to na pewno jest powód do radości. Mówię, 5 punktów zapisujemy do tabeli. Jako jedyny zespół rozegrywamy wszystkie spotkania w tej rundzie. No i spokojnie będziemy pracowali przez zimę nad tym, żeby ta forma na wiosnę była jeszcze lepsza.
Siedlczanie do ligowych zmagań wrócą w 2026 roku. 21 marca Pogoń zagra na wyjeździe z Rugby Białystok.
Sponsorem programu był bezpośredni importer aut z USA www.bitusa.pl. Sprowadź z naszą firmą auto z USA bitusa.pl.